Zawsze jak pytaliście o mojego ulubionego zawodnika poza Vince'em Carterem, bo oczywiście wiecie o Vince'ie Carterze, to ja sobie tak gdzieś myślałem zawsze Kobe, LeBron i nigdy nie pomyślałem o Dwaynie Wade'zie. I tak sobie myślę i tak sobie wspominam właśnie tutaj, szukając klipu, żeby ocenić jego najlepsze wsady. Debilu, przecież ty byłeś zakochany w Wade'zie, miałeś jego koszulkę, miałeś Wade'y, konwersy, buty. Bo generalnie Wade w czasach 2000, nie wiem, ile to było, to było z 10 lat temu, 8, 9, 10, w tych okolicach chyba mi się wydaje, nie chcę skłamać. To był gość, którego przecież najbardziej obserwowałem i gość, którym najczęściej praktycznie grałem we wszystkie części NBA Live, bo wtedy się jeszcze grało w NBA Live. Tak kurde, to było jeszcze wcześniej, coś mi się wydaje. Dobra, wracając do tego, byłem fanem Wade'a, zapomniałem o tym wspomnieć i teraz jest mi głupio, bo jak zobaczyłem jego klipy, to sobie przypomniałem jako młody gówniarz, jak się zastanawiałem, że on ma pseudonim Flash i ma taki sam pseudonim jak Flash z And One'a. I myślę sobie, kurde, o co chodzi, może to ten sam. Ale nieważne, dzisiaj oglądniemy sobie najlepsze wsady Dwyane'a Wade'a. Ale szczerze, nie oglądniemy najlepszych wsadów Dwyane'a Wade'a. Zapraszam najpierw do subskrypcji, do polubienia i tak dalej, prawie 20 tysięcy. No i walczymy o te 20 tysięcy subskrypcji, sypukcji, czy jak tam się to nazywa. I żeby oglądać najlepsze wsady Dwyane'a Wade'a, brakłoby nam dnia. Wiecie, dlaczego by nam brakło dnia? Bo patrząc sobie na YouTubie, co tutaj mamy, to mógłbym teraz zapodać mixtape Top 100. Albo tu są jakieś najlepsze wsady Wade'a Dunks Collection 43 minuty. No ale wiecie, jak mamy mdleć w 15 minucie filmu, no to jednak odpuszczę temat. Ale słuchajcie tu, każdego młodego z was, który nie zna Wade'a, który nie wie, kto to jest, no ale jak można nie wiedzieć, jak to, co on wyprawiał nawet z LeBronem w Miami, też pamiętam ten moment, not one, not two, not three, not four, not five, I believe in it i tak dalej, i tak dalej. To powinien go znać, bo gość miał package niesamowity, szczególnie jeśli chodzi o postery. I teraz mam przed sobą tu filmiki, które mamy na YouTubie i który film by tu włączyć? Pierwszy Dwyane Wade's Best Career Dunks. No i kurde, jakbym włączył ten klip od NBA, to jest 100% prawa autorskie i lipa z miodem. Mamy Dwyane Wade Best Dunk on every team in the NBA, czyli na każdej drużynie w NBA i mamy z House of Hoops Top 10 Dunks.
Wade'a. Więc ja myślę, że zrobimy sobie top 10 Dunks Wade'a od House of Hoops i zrobimy sobie wyżej tego na każdym NBA i zobaczymy sobie, co chłop tutaj wyprawia. Na sam początek jedna noga, prawa ręka między obrońcami. Wade był takim specyficznym zawodnikiem, bo jego... Kurwa, co to? Od 7 się zaczyna? Panowie, nie wiem dlaczego od 7, ale oglądamy już ten klip. On był takim specyficznym zawodnikiem z tego względu, że jego budowa i tak dalej wcale nie była, że tak powiem, nie stawiała go jako najlepszego skoczka może. Bo on wcale nie skakał jakoś głową nad obręczą. On miał 1,90 m parę wzrostu, o ile dobrze pamiętam, ale miał straszny mental, jeśli chodzi o postery. Był silny, ważył swoje i nie bał się wchodzić w obrońców. Skakał zarówno prawa, lewa, tak jak tutaj, skakał z jednej nogi i miał też duże dłonie. Widać przy wielu wsadach, jak on tą piłkę potrafi złapać w jedną rękę. Szczerze, chuj nie nagrywanie. Kurwa, jak to pierdolne, zaraz to zabiję.
A nie, jednak tu jest 10 najlepszych wsadów Wade'a, tylko jakoś moja przeglądarka internetowa zgłupiała i widzicie, co się stało. Jeszcze raz oglądamy wsady Wade'a, lekka pompeczka, rewersik tyłem na początek, ale to jest takie intro. I najlepsze, że na początku była reklama Boeing Verta, czyli planów na wyskok. Tak, no. Najważniejsze. Dobra, 10. Garnett, chociaż Garnett tu nie poszedł na plakat, chociaż poszedł troszkę właściwie, usunął się, bo on też wiedział, czym to pachnie. Nie zobaczymy tu głowy nad obręczą, nie zobaczymy tu jakoś łokci nad obręczą, ale zobaczymy tu postery takie, że głowa mała. Patrzcie tu, teraz on skoczył z naskoku lewa, prawa i zobaczycie sobie w tym klipie, że on skakał właściwie ze wszystkiego, potrafił się obracać, potrafił robić aleje. Przede wszystkim nie był sępem, bo takie piły, jak on rozdawał LeBronowi, to ameno. Windmill z meczu kadry, sam na sam z koszem, więc widać, że potrafił coś wykręcić. Nie był to taki w moim stylu najpiękniejszy windmill, jakiego lubię, ale był naprawdę niezły. Najbardziej imponowało mi to Wade'a, jak on potrafił przy skoku z jednej nogi zmieniać kierunek. I pewnie za chwilę będzie gdzieś ten wsad, więc więcej powiem na ten temat, ale on potrafił lecieć w poprzek boiska i nagle wybijać się z lewej nogi i lecieć w prawo. Także goście nawet się nie spodziewali, że za chwilę będą wzięci na plakat. Dobra, niech tu mamusia dzwoni, musi poczekać. Naskok lewa, prawa, jak zwykle, trzech obrońców pod koszem nie ma, wyjebane, dwóch jeszcze swoich, nieważne. Kto to znowu Garnett wzięty na plakat? Nie.
Ja pierdzielę, faktycznie i to jeszcze w Timberwolves. Ty, no to Wade trochę był. I patrzcie, naskok prawa, lewa, tomahawk jedną ręką. <clears throat> On często jeszcze się tak poniewierał po niektórych wsadach. Widać, że on miał taki mental. Wiecie co? Ciekawe, jakby miał ciało takie, że miałby z 2,10 wzrostu i skakał ze 120 cm. A to jest to, o czym ja mówiłem wam przed chwilą. Aż sobie przewinę jeszcze raz. <clears throat> Gdzie gość biegnie całkowicie w innym kierunku i nagle, patrzcie tu, on leci tam i nagle patrzy. Tyle. Plakat. Dziękuję, Okafor na plakacie. Numer 2, nie mam pojęcia, co tutaj zobaczymy. To jest ta sama sytuacja. No ja pierdolę, gość się totalnie nie spodziewał tego, no bo on kierunek biegu miał w tamtą stronę. I nagle gość odbija w prawo. Jezu, zobaczmy sobie jeszcze ten jeden wsad. Drodzy Państwo, to jest kanał profesjonalny, jak zwykle, a moja mamusia napierdala do mnie, ile wlezie. To jest tak samo. Widziałem podobny wsad u Derricka Rose'a i spin move, obrót i dwoma rękami poster. O. Nie no, był kozakiem na chuja. Ja pamiętam, ja kurde, wiecie, mam takie flashbacki teraz z bycia gówniarzem, jak byłem jego fanem. Dobra, wracamy zaraz do kolejnego klipu, ale muszę odebrać telefon, bo mnie chyba zje tu zaraz. Dobra, jestem z powrotem. Moja mama do mnie wydzwania, bo przedłuża sobie umowę, jeśli chodzi o abonament telefonu i jaki telefon ma sobie wziąć. Jezu, i tu, i tamto, a to taki, sraki i polecają. Ale teraz przejdźmy sobie do drugiego klipu Wade'a. Oglądaliśmy sobie teraz, same to oglądaliśmy top 10 z House of Hoops, tak? Dobrze mówię? No i teraz, co chcieliśmy zobaczyć? Na każdej drużynie, tylko sobie odświeżę, bo za chwilę mi tutaj wyjdą jakieś cyrki. I zobaczmy sobie, co tutaj zobaczymy od Flasha. No oczywiście pamiętam jego koszulki, jakie to były chodliwe tematy. Jak gość wypadł, pamiętam taki gość kumpel, z którym graliśmy na boisku. Widzieliśmy tą paczkę lewa, prawa, Atlanta Hawks. Wypadł tą koszulką na asfalt Wade'a, ja pierdzielę, ale wypas. No i jeszcze konwersy wtedy się kupowało, te Wade'y jedynki, potem były półtorej i to były jeszcze czasy, jak Converse robił chyba najlepsze buty do kosza, były tak wytrzymałe, że masakra. Wade, znów ta sytuacja, o której mówiłem, czyli bieg w innym kierunku i skok w innym kierunku. Widzieliśmy to oczywiście w tamtym klipie. Nie no, on strasznie potrafił zmieniać kierunki podczas samego wyjścia do góry. Druga rzecz, on robił niesamowite crossovery i bardzo dużo wsadów miał właśnie po minięciu obrońcy, czy tam obrońców i Miał tu zapasu, jebany. Brooklyn Nets miał tu dużo zapasu i przy wielu wsadach zobaczcie sobie, jak ta piłka w ręce, nawet nie że nadgarstkiem zawijał, on trzyma sobie w dłoni tą piłkę bezproblemowo. Minięcie dwóch obrońców, no i poster. Można by zrobić top 100 posters by Dwyane Wade. No i strasznie napierdalał mocno. Nie ma mu tu nawet co zabierać, bo kończył naprawdę tak, że nie chciałbym mieć ręki między obręczą a piłką, bo wtedy to po prostu złamane palce i złamana ręka. Co? On miał tu flagę Stanów? Jakiś dzień niepodległości? Czy co tutaj było? Sorry za czkawkę, jadłem jaja, jajecznicę. I znów O Jezu. Varejao? Tak? Tak, ale on chyba lubiał przyjmować plakaty, z tego co mi się wydaje. Spójrzmy jeszcze raz. Kontakt ciałem, kolanem prawym w kolec biodrowy, więc na pewno gość to poczuł. LeBron jeszcze w przeciwnej drużynie, ale już niedługo. Spójrzmy dalej. Widzicie, wiele tych posterów jest bardzo podobnych do siebie. No bo on, jak to powiedzieć? No szybciej człowiek opuszcza parkiet zdecydowanie, gdy skacze z jednej nogi. Jest krótszy czas kontaktu. Więc on często używał właśnie jednej nogi, żeby jak najszybciej być nad obręczą. I nawet pomimo tego, że nie był strasznie dużo nad tą obręczą, wiele więcej od obrońców, on potrafił szybciej tą piłkę wsadzić do kosza. Tu świetna jakaś jakość, ale nie dziwcie się. Nóżki rozkraczone, nie jak Jordan, bo Jordan robił do przodu, on robił do boku. Może ma jakieś odparzenia na udach, nie wiem, może go coś piekło. I widzicie, nie ma tutaj tego zasięgu co u LeBrona, ale jest dalej ten luzik i niesamowita pewność siebie. Nawet tutaj w ogóle ta sytuacja nie wskazywała na to, że on zrobi z tego 3-6 postera. Tak, to jest 3-6 poster. Po takim naskoczku małem na dwie nogi. Nabieg z lewej strony strasznie szybko. W pełnym biegu właściwie. Ja na chwilę obecną, jakby mi kazali tak w biegu skoczyć z jednej nogi, to moje kolano byście znaleźli w miejscowości obok, a moje zwłoki leżałyby na cmentarzu tutaj w Błażowej. Nie jestem przygotowany w ogóle na skakanie w takim biegu. Lewa, prawa i ogólnie wydaje mi się z tego, co ja tu patrzę, to lewa, prawa to jest chyba jego naturalny naskok. Przynajmniej na to wygląda. No i kto tutaj na plakat poszedł? Jermaine O'Neal. Ja pamiętam, widziałem kiedyś filmik, jak Jermaine O'Neal O, czy to był Małcin Gołtat? Chyba Małcin Gołtat. Los Angeles Lakers, znów minięcie obrońcy, znów jedna noga, znów jedną ręką. Może się wydawać wam, że to jest monotematyczne, bo jest trochę i nie oszukujmy się, jak oglądamy... O kurwa, tu z daleka poszedł. Jak oglądamy dużo takich samych wsadów z jednej nogi, to po prostu tylko dlatego z daleka poszedł. Naprawdę dobrze poszedł i jeszcze sylwetka taka położona delikatnie w locie, czyli moja ulubiona, jak ktoś leci takim linerem pochylony, to jest to, co ja lubię. Miami Heat, moja ulubiona drużyna. Jak zwykle Miami Heat, ulubiona drużyna. Jak z nimi grasz, to cię wtedy dyma. Ale tylko w sumie jak tam LeBron grał. Chociaż nie, Miami. Hifajami czy jakoś tak. Dobra, no jak zwykle lądowanie. Bardzo ciekawe. Znów minięcie obrońcy. Straszny tomahawk, straszny gwóźdź, strasznie czysty. Dwóch zaliczonych i dwóch tutaj jeszcze zniszczonych. No jeden tak bezpośrednio, drugi obok, ale czystość wsadu 11 na 10. Naskok lewa, prawa z dystansu. I przy każdym tym wsadzie z dystansu, gdzie on ma naskok lewa, prawa, on tak biodro prawe wyrzuca mocno do przodu. Prawe biodro, co to w ogóle jest za słowo. Tak wyrzuca bokiem, jest ustawiony, że nie dość, że biodrem trafia w obrońcę. Garnett kolejny raz. Klasycznie jedna rączka, jedna nóżka. Szczerze, ale szczerze, to by pasowało ocenić klip najlepsze akcje LeBrona i Wade'a w Miami, bo tam to dopiero oni cyrk robili we dwoje. Takie aleje, jak oni sobie rzucali, to było nieporozumienie. W ogóle oni grali tak strasznie, nie sępiąc się. I znów klasyk jego, czyli ta zmiana kierunku, gdzie wydawałoby się, że on biegnie w poprzek boiska, a on nagle robi sobie z tego postera. Ciekawe, czy mu się jakoś kolano nie wykrzywiło. Nie no, ja bym poskręcał na pewno. Zobaczymy sobie, co teraz się stanie. O, teraz już widzę, LeBron jest na boisku. Jest, to jest ten wsad z spin move'em, co widzieliśmy w tamtym, tylko tu jest chyba w lepszej jakości. Okej, tarko, co oznacza, że dzisiaj będzie tar jakąś babę wieczorem. Tak mi się wydaje przynajmniej, że jak tak pokazują, to będzie jakieś tarło wieczorem. Spin move, obrót na naskok lewa, prawa i dwoma rękami w górę poster na kim? Kto to był? Perkins? Nie. Chyba tak, nie widzę. Dobra, Orlando Magic, Wade, jedna noga, strasznie przyspieszył ostatni krok. Generalnie on tutaj na początku tak wolno sobie kozłował i nagle ten penultimate, to ostatnie dwa kroki, w chuj przyspieszone, wyjście do góry, szybkie wykończenie. O, tu dużo widać, Philadelphia 86ers. Co to było? Poster z miejsca? Halo, panie Wade. Wade. Najważniejsze, że nie miał wady zgryzu. To by było już w ogóle. Mieć nazwisko Wade i mieć wadę zgryzu. Hehe. Dobra.
Mamy tutaj, tak, to jest poster z miejsca. Więc jak widać, z miejsca chłop potrafi też skakać. O! Niezły, myślałem, że to Rose na początku, tak się popatrzyłem. I patrzcie tu, zwolnienie akcji, wszyscy zasnęli na chwilkę i nagle przyspieszenie i wjazd. No, taki wysoki gość, jak tutaj jakiś Lech Roch Pawlak, no to nie są w stanie tak szybko znaleźć się w powietrzu jak Wade z jednej nogi. Już jest za późno do bloku. Gdyby mieli pół godziny się przygotować, to może by coś z tego było. Poster na dwóch. Na dwóch. Kurde, przynajmniej jak wpiszecie sobie w Google grafika Dwyane Wade poster, to przynajmniej dużo znajdziecie faktycznie plakatów i tapet na pulpit. Putback, naskok lewa, prawa, prawa ręka, leciutko, czyściutko. Halo, szefie, co tu się stało? Jakaś niekontrolowana erekcja się chyba wkradła. O kurde, naskok prawa, lewa i również poszedł ostro. Shaq tutaj w głębokim szoku, obsrany, popachy. Patrzcie. Aaaa! Moje ulubione wsady. Znów putback na obrońcach. No ale no co, no. Kto jest najszybciej w powietrzu? Wade jest najszybciej w powietrzu. I patrzcie, on skacze ponad kolano. Mało, ktoś by powiedział, Wade nie jest jednym z najlepszych dunker... Again, jego charakterystyczny wsad, o którym wspominam. Wade nie jest jednym z najlepszych dunkerów w historii, ale jeśli chodzi o postery, to jest naprawdę topka. Z zawieszeniem się na obręczy. Jedną ręką. No, jakby, kurde, jakby ten. O, koniec! Jakby gość puścił tego kosza, to byśmy dopiero mieli top 10. Drodzy Państwo, nie chcę, żeby to za długo trwało. O Jezu, kurde, szybko chować się, nie chcę tego, bo prawa autorskie. Mi Redmi, Jezu, co tu się dzieje? O Jezu, święty, dobra, nieważne, niech już będzie reklama, coś tam. Oceniliśmy sobie Wade'a i Wade był przekurła kozakiem. Kozakiem, nie tylko jako gracz, ale również jako dunker. Te zmiany kierunków, jego mental, jeśli chodzi o postery, to był naprawdę inny poziom. Mamy naprawdę lepszych dunkerów w NBA, jeśli chodzi na przykład o konkursy, ale Wade ze swoimi gabarytami nie pierdolił się w tańcu. Naprawdę. On był takim gościem, jak wchodzi gość do remizy, który ma podniesiony trzykrotnie testosteron do góry i wyrywa wszystkie dupy od razu bez zastanowienia. To był Wade. Nie zastanawiał się, tylko po prostu to robił. Dzięki za oglądanie. Niedługo myślę, że kogoś kolejnego dajcie w komentarzu, kogo byście chcieli, żebym oglądał wsady.
Napiszcie, co myślicie o Wade'zie, parę słów. Lecę bawić się w mechanika, coś przy Toyocie, szturać, wbijać te 20 tysięcy sypukcji. Na razie, elo.